Sprawdźmy, czy rozpoznasz, z jakiej bajki są to kadry. No to na pierwszy ogień taki obrazek. Czasu jest mało, bo zaledwie 3 sekundy, ale zadanie wydaje się być proste dla starszych widzów. Ten kadr pochodzi oczywiście z bajki Pszczółka Maja. No to teraz zmieniamy klimat. Osoby urodzone w latach 90. powinny bez problemu rozwiązać tę zagadkę. Ta bajka to oczywiście Potwory i Spółka, która swoją premierę miała w 2001 roku. Tylko dla przypomnienia dodam, że to prawie 25 lat temu. A zgadniecie kolejny kadr? Fani tej bajki na pewno się uśmiechną. Rok 1997 to czas premiery kultowego filmu animowanego Herkules. Punkcik dla tych, którzy tak obstawili. No to teraz będzie jeszcze trudniej dla młodszych widzów. Ale może znają. Pierwsza jej emisja miała miejsce w 1969 roku. A jest to bajka Wilk i Zając. No to szansa na zdobycie kolejnego punktu. Może być to nieco mylące, bo nawiązuje do Władcy Pierścieni, ale jest to kadr z innej bajki. Jest to Shrek. A z której jego części? Jest to oczywiście Shrek 2 z 2004 roku. Ile zdobyliście punktów? Dajcie znać i napiszcie, jaka jest wasza ulubiona, ukochana wręcz bajka.